Start. 250, 5 minus prawy, 60, 2 minus prawy, w 2 plus lewy. W 2 plus lewy, 76 prawy, 350, końcem prawą, 6 lewy, do 5 minus prawy, 30, schamuj, 2 minus lewy, 106 prawy, 150, końcem lewą, 3 prawy, w 4 lewy, przytnij, otwiera, śmiało, 86 prawy, śmiało, do 6 lewy, długi zostań, 70, schamuj, 2 prawy, późny otwiera, 6 lewy, śmiało, nie tnij, 250, 5 minus lewy wybija, do 6 prawy, 100, schamuj, 2 prawy późny, 2 prawy późny, do 4 lewy otwiera, 4 lewy otwiera, 65 lewy przytnij, 80, schamuj szykana od lewej,
Za wcześnie. Na 3 jest spoko.
4 lewy zaciska końcem,
Dobra.
ślisko,
Dobra.
6 prawy, do 5 minus lewy, 30 schamuj, 4 prawy, długi, późny, ogień, ogień, 150 przez metę lotną.